Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, przeżywamy kolejną niedzielę. Zapraszam do medytowania Ewangelii według świętego Jana. Nie wiem, czy dobrze zauważyliśmy, ale właśnie lektura Ewangelii według świętego Marka została przerwana i przez kolejne 5 niedziel będziemy czytali kolejne fragmenty 6 rozdziału Ewangelii świętego Jana. Rozpoczęliśmy już to tydzień temu, kiedy przeczytaliśmy o cudzie rozmnożenia chleba. I teraz po tym cudzie, po tym wielkim wydarzeniu, kiedy Pan Jezus tłumy nakarmił w sposób cudowny chlebem, czytamy wypowiedzi Jezusa na temat chleba. Odgadujemy i domyślamy się, że Pan Jezus zapowiada tajemnicę Eucharystii, mówi o chlebie żywym. A dzisiaj ludzie Go znajdują, biegają za Nim, spotykają się z Nim, bo chcą się najeść chleba. Nie ma co się dziwić, jeżeli widzieli cud, a byli to ludzie głodni, ludzie biedni też, to chcieli się najeść. A Pan Jezus mówi, że szukacie niewłaściwego chleba. Chlebem, który jest prawdziwy, jest chleb życia wiecznego. Jest nim On sam. I wtedy oni, widząc, że jest to jakaś tajemnica, zaczynają pytać, co robić, ażebyśmy wypełniali dzieła Boże. A Pan Jezus odpowiada, dzisiaj słyszymy te słowa, abyście wierzyli w tego, którego posłał Ojciec. Pan Jezus i nas zaprasza, bracia i siostry, do tego, ażebyśmy wierzyli w Jezusa Chrystusa. Można powiedzieć, no ciągle o tym mówimy w Kościele, ciągle o tym słuchamy w Kościele. Ale bardzo ważne jest usłyszenie słowa na temat wiary w kontekście przyjęcia Eucharystii, przyjęcia Komunii Świętej. Moja wiara musi być relacją do Pana Boga, do Jezusa Chrystusa. Muszę, zanim przyjmę Jezusa w Komunii Świętej, w Kościele, muszę z Nim mieć relację, muszę w Niego wierzyć, bo wiara według Słowa Bożego, według nauczania Kościoła to jest relacja do Boga. Wiara to nie jest tylko funkcja umysłu, prawda, który uznaje, że Bóg istnieje, czy istnieją prawdy nadprzyrodzone. Wiara jest relacją, bo Bóg się objawił do wierzenia, ale objawia się po to, ażeby w Niego wierzyć, odpowiadając na Słowo, które On objawił. Właśnie na tym polega wiara. Odpowiedź Boga całego życia, przepraszam bardzo, odpowiedź całego życia ludzkiego na Boga, który się objawił.
Jeżeli więc idziemy do Komunii Świętej, jeżeli przyjmujemy Pana Jezusa w Eucharystii, to On pragnie, żebyśmy w Niego wierzyli. A więc pragnie czego? Pragnie, żebyśmy spotykali się z Nim, żebyśmy Go pragnęli samego, żebyśmy mieli z Nim relację, żebyśmy mieli z Nim kontakt, żebyśmy byli blisko Niego, zanim przyjmiemy Go w Komunii Świętej. Dzisiaj Pan Jezus mówi i zaprasza nas do tego, ażebyśmy przychodzili do Niego, bo kto do Niego przychodzi, nie będzie łaknął. Ten, który przyjmuje Komunię Świętą, przyjmuje Jezusa w Eucharystii, ma zaspokojone wszelkie głody. Idź do Komunii Świętej codziennie, idź na mszę świętą. Jeżeli nie masz grzechów ciężkich, idź do Komunii Świętej. Masz grzechy ciężkie, śmiertelne, idź do spowiedzi. Bo Pan Jezus pragnie, żebyśmy Go pragnęli. To jest właśnie to. I wtedy On zaspokoi wszelki nasz głód, wszelkie pragnienie chleba codziennego, wszelkie pragnienie tak zwanego szczęścia, pomyślności, wszelkie pragnienie materialnych bogactw. On zaspokoi wszelkie pragnienia. To nie znaczy, że zapomnimy o potrzebach naszych. Będziemy mieli nadal te potrzeby, ale nie będziemy szaleli, bracia i siostry, na punkcie naszych potrzeb materialnych i świata. Nie będziemy szaleli. On będzie pierwszym naszym pragnieniem. Szukajmy Go. Idźmy do Komunii Świętej. Amen.